Cześć kochani.
Cześć.
Dzisiaj mamy pełny portfel. Wymieniliśmy ostatnią wygraną. Byliśmy przy okazji w Jastrzębiej Górze i stwierdziliśmy, że może tam skorzystamy.
Sprawdzimy.
Tak, akurat przypadkiem się tak stało, że wysiedliśmy z taksówki i pan nas zostawił pod punktem Lotto. Nawet tak, przypadek, więc stwierdziliśmy, że musimy.
Przypadek?
Dobra, zobaczymy, co tu będzie. Może, słuchajcie, jest dzisiaj taka ładna pogoda. Zaraz idziemy nad morze po palecie. No dobra, no ale zaczynamy. Jest 22, jest 10. A jako te zdrapery już trzeba wymienić chyba. Jest 19 i 16. Dobra. Jest jedynka. Jest 19.
Czy jest wygrana?
Wow.
Wow.
Już na samym początku, czyli już jest fajnie.
<laughs>
Już można w spokoju zdrapywać. Jest piąteczka. Jest 14. 24. 33. 28. 4. 25. Jest 9, czyli obok. 2. Jest ósemka. 18, czyli znowu obok. Fajnie, jakby coś jeszcze wpadło.
Mhm.
Kolejny obok, tu jest 31, tu jest 21. Jest 7. 17, czyli kolejny oboczek. 23 znowu. I na koniec jest szósteczka.
Ale okej.
No dobra, no i zaczynamy tutaj pary. Jest pierścionek, jest brylant. Mamy złoto, mamy banknot. Jest, co za straper. Jest walizka. Ok, wymienimy. Jest walizka, jest jeszcze gorzej. <laughs> Jest klucz. Jest znowu pierścionek, jest walizka. Może bokiem. Jest brylant, jest moneta. Jest diament, jest koniczynka. O, idzie lepiej. Moneta i klucz. Jest diament, jest klucz. No dobra, czy nie ma? No i na koniec jeszcze. Dobra, są 2 miliony. O, 2 miliony po raz drugi.
Uuu. <laughs>
Jest 200. Jest 100.
Takie konkrety.
Jest 60, tak.
50? Nie, 150.
150. Jest 5000. Jest 50 tysięcy.
Kot właśnie próbuje zabrać zdrapera.
Tak.
Jest 500 zł po raz pierwszy. Jest 5000 po raz drugi. Jest 200 zł po raz drugi i będzie, co będzie? I 30 zł po raz pierwszy. Czyli tutaj nic.
Mhm.
No dobra, czyli patrzymy, co będzie tutaj. I jest, o, 60 zł.
Słuchajcie, super.
Czyli mamy plusik, czyli zdrapka z Jastrzębiej Góry o numerze 14. Przyniosła nam mały plusik.
Fajnie.
Jest fajnie, tak. Czyli tak.
No już dawno nie mieliśmy małego plusika.
<laughs> Czyli możemy wracać spokojnie do domu uśmiechnięci i co?
Tak, super.
Tak, dokładnie.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, że byliście. Do usłyszenia. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.